Siemanko ekipa, to znowu my, to znowu wasz ulubiony GryzGang. Słuchajcie, wy się zastanawiacie, gdzie jesteśmy? Gdzie my dzisiaj jesteśmy? Zdziwię was, ponieważ jesteśmy pod McDonaldem. Stwierdziliśmy, że robimy taką serię na kanale, żarcie za 100 zł. I wiesz, i robimy sobie coś takiego, że wjeżdżamy do Maka czy do różnych innych restauracji. Dzisiaj pokażemy wam to na przykładzie McDonalda. Wrzucamy stówkę i co w tych czasach zjemy za pospolitą stówę. Tak, za Władysława II Jagiełło, tam chyba jest Jagiełło, tak?
No jakiś tam gościu siedzi, no.
I co za tą stówę kupimy, no to zobaczycie, ale jest jeszcze druga opcja. W McDonaldzie jest nowy zestaw Bambi.
Też go sprawdzimy, prawda?
Sprawdzimy go. Wiem, że ten zestaw można zamówić tylko i wyłącznie z aplikacji, tak.
Z kuponu, z aplikacji. To ci wspominałem, że jak usłyszałem, że jest zestaw Bambi, to pierwsze co pomyślałem sobie, że jest zabawka Bambi i chodzi o nowy film Disneya, bajkę Bambi.
Tak, o tym jelonku.
<laughs> Tak więc, sorry, ale chyba jestem już stary, ale
Ja wiem, no bo coś tam się słucha tego rapu i wie mniej więcej, co w trawie piszczy.
no jakby jakiś zestaw techno, to sprawdzimy.
Słuchajcie, ona ma jakieś tam hity, ja ich nie znam, szczerze mówiąc, ale wiem, że to była chyba raperka roku, to już mówiłem ci wcześniej, więc jak w radiu leci gdzieś, to może wiem, ale tak to szczerze nie mam pojęcia, nie mam tego nawet na Spotify'u i nigdy mi się nawet nie pojawiło, no bo nie słucham takiej muzy, więc nawet wiesz, proponowanych tego nie było.
Tak. No to coś tam wiesz. No rozumiem.
Dzisiaj chcielibyśmy, żeby zaskoczyli nas po prostu w McDonaldzie. Jeśli podejmą rękawicę, to będzie super.
Sprawdzimy kreatywność.
Pana, który nas obsługiwał.
Będzie nas obsługiwał lub panią.
Dokładnie. Dobra, słuchajcie, no to co, wbijamy do Maka. Dzisiaj jesteśmy na Bardzkiej. Piotrek mówi, że jest świeżo wyremontowany.
Tak, świeżo wyremontowany. Też jestem tu pierwszy raz po remoncie. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, nie?
Też jestem ciekawy, no.
Wydaje mi się, że jest większy. Na pewno widziałem przez szybę, że się stoliki zmieniły, wiesz?
O, powiem ci, że no.
No, kasa jest gdzie indziej teraz.
Ty, tu jest całkiem inaczej.
No, fajnie, wiesz jak to było?
Ja to kiedyś...
Wchodziłeś i to miałeś kasę, nie?
No. Ja to kiedyś, chłopie, bardzo często chodziłem, bo mieszkałem na Tarnogaju, nie?
No właśnie.
Dobra, słuchajcie, no zamawiamy coś za stówkę. Ja wezmę sobie tylko stówkę, trochę jest z tego, z plecaka.
Tak.
No, mam portfel, wiecie, no, portfela nie noszę, tak jakoś.
Dzisiaj na filmowej czapce.
Władysław II Jagiełło.
Świeżo wydrukowana.
Jeszcze pachnie, jeszcze pachnie.
Kiedyś to była stówka, teraz to już nie jest stówka.
Tak jest.
<laughs> Ogarniamy to jedzenie za stówkę i lecimy do automatu zamówić Bambi. Odpal aplikację i zrobimy wszystko za jednym rzutem. Chyba że też masz aplikację.
No mam też, no.
No to odpalaj.
Jest zestaw Bambi. Bierzemy ten chyba największy, nie?
No tak, bo wtedy tam wiesz, tam też są dokładnie.
Zestaw Bambi, on kosztuje 29,90. Tu jest wszystko, nie?
I no są wszystkie nowości, no oprócz napoi, bo napój pewnie to standard, tak?
McNuggetsy. Tak. No.
No to kosztuje 3 dychy, no to też chyba niedużo, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jak duże, nie?
No właśnie wyglądało w rękach, nie?
Dzień dobry, chciałbym dzisiaj zjeść coś u Was za pospolitą stówkę. I czy jest Pani w stanie wybrać coś dla mnie za te 100 zł? Ja nie chcę wiedzieć, co jest w ogóle na tacy. Wolelibyśmy nie przekroczyć tej kwoty, ale co będzie na tacy, to jest jakby Pani inwencja twórcza. Wszystko jemy, jesteśmy wszystkożercy i jak to sobie skasujemy, to jeszcze chcielibyśmy ten zestaw Bambi z aplikacji. Dobra, ja odejdę, żeby nie patrzeć, bo nie chcę, nie?
Zamknij oczy.
Zamykam oczy, odbieram za 3 dychy, nie?
No tak, wszystko się zgadza.
Tak. Ja myślałem, że to wiesz, co trzeba zrobić? Że to trzeba tutaj, że blikiem zapłacić i odbier.
A, w ten sposób.
No tak to zrozumiałem.
Też możesz.
Widziałem Wojka, że już to wstawił.
Tak?
On kurwa jest pierwszy tylko do maka, wiesz. Ale on stracił...
No w sumie wygląda, jakby jadł się maku.
O. No tak, no. No i jak tam? Jeszcze chwila. Ale daliśmy pani zabawę, no. Tak naprawdę chyba już wszyscy podchodzą chyba do tych kiosków, nie? Już tak nie...
<laughs> No.
Wiesz, to chociaż <laughs> dzisiaj coś tutaj pani poklika. Słuchajcie, no z tego co pamiętam, to chyba już były różne zestawy, tak? Były zestawy maty, tak?
Tak.
I Quebo, tak?
Wiem, że ma ty na 100%, ale czy jakiś był inny, nie mam pojęcia.
Czy jakiś ten smolasty nie był? Nie wiem, nie wiem.
Nie dam sobie ręki uciąć, stary.
O dobra, przekroczyliśmy 70 zł, ale no...
100 zł przekroczyliśmy, 80 groszy.
70 groszy, to nie może przekroczyć złotówki. No.
To jak coś, to wyjdziecie na jakbyście też, jak też byście coś chcieli do stówy, to najwyżej 70 groszy uzbieracie poza makiem tam, panie kierowniku i tak dalej.
Jest jednak 170. Tak, tak, tak. I teraz tak, drugie zamówienie to ten zestaw Bambi. Bardzo pani dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Fajnie, że nie popatrzyła na nas dziwnie, tylko w sumie się uśmiechnęła.
Super podeszła strój.
Aj ty, tak to było wszędzie pusto, to już teraz może coś się zwolni, nie?
Zobaczymy, może coś się zwolni. Dobra, słuchajcie, przed nami żarcie za stówę.
Paragon, będziesz czytał, co jest.
Mam paragon. Dobra, mam paragon. Czyli tak, mamy tutaj Big Maca, frytki, sos śmietanowy, cola 04, wrap chrupiący klasyczny, frytki, sos czosnkowy, jest druga cola, McNuggets, frytki, zabawka Happy Meal, ziomek, tu jest chyba jakaś.
<laughs> Coś dla mnie.
Albo to jest, no jest zabawka Happy Meal, jest cola zero człowieku, hamburger, cheeseburger i sos śmietanowy.
Ty, a co tam jest w tym kubku małym? To jest kawa?
To będzie mała cola chyba, wiesz?
A.
Druga pozycja, zestaw Bambi.
Słynne Bambi, tak?
Mhm. No i może zacznijmy od tego Bambi, bo tu są lody. To się generalnie, żeby nie rozpuściło, nie?
Dobra, no masz rację.
Dobra, słuchajcie, no to wjeżdżamy w tego loda, nie? Ja pozwól, że wezmę pierwszą, już się topi ziomek.
No dawaj, no. To się kurwa jeszcze nie rozlało. No ale wiesz, no, znasz McFlurry, tak? Tylko że teraz ta nowość to jest ta posypka, tak? Ze Skittlesów.
A to są Skittlesy?
Tak, tego wcześniej nie było, to mi się wydaje, jakby ten zestaw to wprowadził.
No, to czuć, że...
One są poszarpane, czy jak? Czy w całości?
Nie, takie kuleczki jakby.
A, no takie, no, to nie są w całości, tylko jakby coś się, wiesz, rozniósł, zmielił i tak dalej.
Ale to smakuje jak waniliowy lód z Skittlesami. Ale zimne mam zęby, chłopie.
Ciekawe to jest. Rzadko jest słodkie, ale...
Żadnego odkrycia tu nie ma, nie?
No nie ma, ale jest to ciekawe.
Stary, kupujesz sobie Big Milka, Skittlesy, kroisz się, wrzucasz.
No.
O, no tak jakby zobrazować, nie?
No i co? Wiesz, ja też bym nie przyszedł sobie tutaj na przykład, żeby kupić sobie McFlurry, wiesz co. Gdyby nie ten zestaw, no to bym tego pewnie spróbował. Ale naprawdę, no Skittles fajnie oddają, no.
Nie, dobra, dobra, dobra.
Mhm.
Ale zęby mnie bolą, nie wiem czemu. A, ciepłe i zimne, no dobra.
Jadłeś ciepłe, zimne i dlatego.
To nie byłoby na pewno moje ulubione McFlurry, jakie tutaj jest.
No patrzcie.
Ja mam swoje ulubione.
Widać Skittlesy? Widać, no takie są rozdrobnione.
Co no, co?
Ale fajny smak. Sam lód nie jest słodki. I to jest fajne, bo te Skittlesy, jak je przegryziesz, to fajnie, fajnie to się tego.
Dobra, może są lekko kwaśne, no.
No dobra, lecimy dalej, czekaj, odłożę, żeby nie wspaniało.
Dobra, słuchajcie, no mamy czarny sos, nie?
To też nowość z zestawu, tak?
Tak, ja to uderzam człowieku z kurczaczkiem. Kurczaczek zwykły nuggets, nie? To jakby...
Czarny sos na bazie sosu sojowego i pieprzu.
O.
No dobra. O, ja ciekawy jestem na tą gwiazdkę, bo to chyba nie jest kura.
Nie, to jest ten. To są serki cheddar podobno.
Bo tego normalnie też nie ma, nie? W zestawie.
O.
Znaczy inaczej, tego nie kupisz normalnie poza zestawem.
Ile tych gwiazdek jest w środku?
Dobre to jest.
Ty wziąłeś jedną?
Tak.
W zestawie są trzy gwiazdki.
Nie, cztery. Nie, ty jesz pierwszą, przepraszam.
Wziąłem pierwszą, a ty którą?
No to trzy. Jedną.
No. No i nuggetsów wziąłeś jakiś?
Nie.
No to nuggetsów jest 6.
To spoko, bo same nuggetsy chyba zestaw sześciu już kosztuje chyba koło dychy.
O, to dobre.
Dobra, nie? Fajny serek. Taki topiony, nie?
To jest coś na wzór tego serka, co jest w... No mów.
W Walu?
Tak. Czy nie?
Może. Nie pamiętam tego smaku.
I ty tak wiesz, troszeczkę, nie?
Mi się skojarzyło z jakimś topionym serkiem, takim kurwa tym trójkątem, tylko że na ciepło, nie?
No, no, no i co?
Ale dobre to jest.
Małe frytki, nie? W zestawie są małe frytki. No i kola chyba jest mała.
Tak, i jeszcze napój jest mały. Ty, no ten sos jest ciekawy, nie? Patrzcie.
Wszędzie chyba jest kola, nie? Dobra. <laughs> Dawaj, biorę sobie jeszcze kurczaczka.
Jest gęsty to...
No to na nuggetsy, to jak McNuggetsy, nie?
No ja jakby zero zaskoczenia, bo lubię nuggetsy. Lubisz te nuggetsy?
Ja w ogóle praktycznie tego nie jem tu.
Tak?
Aha.
A właśnie ja w Maku jak byłem, to nie wiedziałem co wziąć, to mówię, wezmę sobie tego, duży zestaw nuggetsów, zapcham się i też na przykład na taką szybką przekąskę, zazwyczaj we Wrocławiu, brałem sobie wrapa klasycznego.
Nuggetsów? Nigdy.
Jest warzywko, jest kurczak.
Wrapy są ok. Ten z boczkiem jest dobry.
Fajnie, bo to jest takie, bo nie mówię, że fit, bo to też ma swoje kalorie, ale wiesz, chodzi o to, że jest jakieś zróżnicowanie, jest mięso, warzywa i tak dalej, no.
No cóż no.
No, zestaw Bambi.
Zestaw Bambi. I ten zestaw Bambi, rozumiecie, kosztował 30 zł.
No tutaj nowością jest ten sos i te gwiazdki.
No i chyba te serki.
I to tyle, nie?
Dobra. Ja się zabieram tutaj za otwarcie hopie Happy Meala, bo to jest druga rzecz, która mnie ciekawi.
Też nie pamiętam, kiedy ostatnio otwierałem Happy Meala, stary.
No i tutaj już zdrowiej, tak? Jabłuszko.
O proszę.
Ale fryteczki, bez sałateczki.
Pani o nas zadbała.
Tak. <laughs> Z całego zestawu tak naprawdę tylko to jest zdrowe.
Aż tak źle wyglądamy?
No i ziomek jakieś karty, nie?
Co tam dali? Poker?
Nie wiem.
Zestaw małego pokerzysty na bank.
Nie wiem. Mogę wziąć, bo może mój ten chrześniak takie zbiera.
No i widzisz, masz prezent, no.
O, masz, Alex, prezent. No i tak naprawdę, o, jeszcze jest ten. I tutaj jeszcze są nuggetsy.
Też nuggetsy?
Ta, hopie.
No to dawaj, moje ulubione.
No i atakuj. Mam jeszcze sos jakiś? Mamy, ziomek, tu sosy, ty.
A jeszcze tak, śmietanka.
Ale wyżera, ale wyżera. Ja dawno takiej wyżery nie miałem w maku. Ty masz tu, hopie, czosnkowy. Ja otwieram wszystkie, hopie. I lecimy ales.
No a jak? Ja wspominałem już wcześniej o tym, naprawdę pani fajnie z nami współpracowała.
Tak, miała zajawę chyba, spodobało jej się.
Uśmiechnęła się, tak, ten pomysł się spodobał, nie patrzyła na nas dziwnie.
Pozdrawiamy panią, która była na kasie.
Dziękuję bardzo za pomoc. Chłopie, frytki wszędzie, gdzie nie popatrzysz.
Tak.
Możesz sobie kupić z każdego mięsa. Ty masz jakiś ten?
Mam nadzieję, że kolkę zero.
Które, co wolisz, hamburgera czy cheeseburgera?
No dawaj hamburgera, cheeseburgera już jeden.
No to atakuj, ja biorę cheese'a. Tutaj tak naprawdę, no przecież wszystko znamy, nie? Wszystko znamy.
No tak, to każdy z was, kto chodzi do Maka, to musi to znać.
Ile razy, człowieku, wchodziłeś do Maka i jadłeś to wszystko, nie? W sumie to taki trochę przegląd zrobiła tego, nie?
No, jeden górasek.
No, trochę mało, nie?
Standard. A zawsze był jeden czy dwa?
Ja też mam jeden.
Zaskoczył cię czymś?
Nie, mnie to niczym nie zaskakuje.
Klasyką.
Bardziej ile tego żarcia było, mnie zaskoczyło, niż to, co nam dała, nie?
No tak, to było dla mnie zaskoczenie, właśnie o to w tym chodziło, nie? Że zobaczyć, co możemy za stówkę zjeść, to po pierwsze, a po drugie, po prostu zaufaliśmy pani, tak?
Tylko jak idziesz z kobietką, frytki zje, troszkę podziwię nuggetsów, człowieku, i będziesz zjadł za stówę sam.
Chłopie. <laughs> A daje jabłka, chłopie, to się obrazi, bo myśli, że wiesz, że potrzebna jest dieta tej.
Tak. O, no właśnie.
Ja wiesz, o co chodzi chyba.
Z kobietami to nie ma co zadzierać. No i co, ten czarny sosik? Smaczny.
Tak.
Bardzo dobry.
Też mi podpasował.
Wiem, że teraz dostępny w Macu jeszcze jest ten sos Big Maca, nie?
Możesz to kupić?
No.
Ale w sensie co? W takiej formie, tak?
W takiej formie, no. Teraz już sprzedają do Big Maca ten sos, nie? No Pietrucha, no bo tu jeszcze jest po jednej coli. Mamy po frytkach, więc ziomek, ładuj te fryty.
Chłopie.
Ja już swoje kończę. Ty wolisz wrapa, z tego co wiem.
No lubię wrapa, no ale możemy się podzielić przecież, no.
Tak?
No tu zjedz trochę, ja zjem trochę.
Właśnie ja nie wiem, czy ja chcę to i to zjeść. Bo tu jest co? Big Mac czy Big Mac był? A, czyli klasyka.
O, no to chciałeś sos Big Maca.
Czyli klasyka.
Wjeżdżaj.
No to bierz, chłopie, wrapa.
No dobra.
Ja biorę. Ja wrapa jadłem, nie? Więc jakby z tych dwóch rzeczy wolę burgera, nie? Dobra, atakuję to człowieku.
Na golasa.
Trochę mało sosu mi dali.
Dlatego możesz dokupić.
Tak, możesz w ogóle. I to też jest...
No wiem, dlatego, bo masz za mało, to...
Dodatkowy sos jest napisany, nie?
No to właśnie. Ale wygląda ładnie ta bułka. Dawno nie widziałem Big Maca, wiesz? Bo rzadko tutaj bywam, nie? Sportowe świry tak zwane, nie?
Tu jest jakiś ogóreczek w tym sosie.
Starty ogórek kiszony?
Taka polska remulada, polska remulada. Starty co?
Starty ogórek kiszony?
No nie, bardziej taki kostka.
A, pamiętam, że robiłem kiedyś właśnie sos. Nie pamiętam, czy to był na wzór Big Maca, ale pamiętam, że ścierałem drobno ogórek kiszony. Do tego chyba musztarda, majonez.
No bo on jest taki kwaskowaty, nie?
To fajnie wychodziło.
Jeden do jeden nie wyjdzie, ale zawsze.
Podobnie jest.
O człowieku, ty.
O, brakowało mi wrapa. No.
Chyba sobie, chłopie, przegryzę jabłko, bo...
Najlepsze trawienie.
No tak.
Wrapik, kurczę, robi robotę, jak zawsze.
No masz, chłopie, jabłko, nie? Chyba sobie wezmę jeszcze nuggetsika.
No w sumie tych nuggetsów było dużo łącznie.
Chłopie, jabłko, nuggets. Burżuazja, burżuazja.
Nuggets, tutaj kurwa kurczak, frytasy, sosiki.
Tak. Chłopie. Powiem ci, że tak teraz myślę, że w maku stówka to ciężko jest, to już jest tak nadobite, nie?
Ale też fajnie, że pani też w jakiś sposób poszła w ilość, wiesz o co chodzi? Bo tak naprawdę mogła zrobić nam dwa dojebane zestawy.
Tak, mogła po prostu te, jak się maestro czy coś wybrać i...
Wiesz o co chodzi? Tak. O właśnie, nawet maestro. W zestawie i to masz już około, nie wiem, 8 dych.
Mi się w ogóle wydaje, że ta pani poleciała totalnie w klasyki. Wrap klasyczny, Big Mac klasyczny.
Tak. Same produkty bez jakichś, wiesz, no Happy mnie zaskoczy, naprawdę. Zaskoczy mnie miło, że jest.
A, biorę ten serek, ziomek.
Gdzieś wiesz, no.
Ale to zaatakuje z tym, nie? On na pewno nie jest barwiony sosem sojowym. Tu jest ten.
Tak, wspominałeś, no.
Albo barwnik po prostu czarny, nie?
Ale fajnie, że jest napisane, że jest pieprz i ten pieprz czuć.
Tak, czujesz to?
No.
No ale...
Kurwa, tej coli tu jest, no.
Nie wiem, kole to chłopie na chatę sobie jeszcze weźmiesz, nie? Ty no chyba już mam dość, nie?
No, jest, jest.
Co? Jedz, jedz?
Jest, jest.
Jedz, jedz?
Aby do chaty się doczołgać.
<laughs> Teraz już wam mówię, Że porwaliśmy się trochę z motyką na słońce, bo ta stówa to jest dużo żarcia, nie?
Nawet pomijając ten zestaw Bambiego, nie? To i tak byłoby dużo jedzenia. Ale myślisz, no wydaje mi się, że i tak to byłoby dużo.
To chyba i tak. No to czekaj, dla każdego byłaby jakaś duża kanapka.
Frytek od chuja.
Frytek duży i jeszcze po małej było. Czyli po dużej paczce i po małej paczce.
Cheeseburger, hamburger.
Czyli dwie takie same kanapki praktycznie.
W Happy Mealu mieliśmy nuggetsy.
A jeszcze w Happy Mealu były nuggetsy i jabłko.
Tak. Jabłko. No to dużo tego jest jedzenia.
Słuchajcie, jeszcze jest taka sytuacja, że dzisiaj jest czwartek. Wy to obejrzycie za tydzień. W poprzednim tygodniu widzieliście odcinek z pizzerii w Gdańsku i w Sopocie. Palec do budki i Damati.
A, no <laughs> ja mówię, co on gada, przecież w zeszłym tygodniu było co innego.
A dzisiaj...
Ale jak będziecie to oglądali, dobra, gościu jest, fokus, fokus.
Nie. Tak, jest fokus, jest fokus.
Ja się rozjechałem. <laughs>
<laughs> Od jutra we Wrocławiu zapowiadają, słuchajcie, takie deszcze, które nawiedziły Wrocław, jak i cały Dolny Śląsk, jak i Polskę oczywiście, w 97 roku. Więc ja na wszelki wypadek normalnie świeciuszki, woda, słuchajcie, no tak, no bo jak zabraknie prądu, bo to wiecie, wszędzie macie teraz parkingi podziemne i w tych parkingach podziemnych jest prąd, więc jak zaleje ci parking, to zaleje ci prąd, no nie będzie prądu.
No.
Nie wiem, czy będzie woda, nie wiem, jak to jest.
Dlatego właśnie jak napisał mi to Mateusz, no to zrobiłem dzisiaj małe zakupy. Nie ukrywam, że trochę puszek tuńczyka wjechało.
No, także my trzymamy kciuki, wy już wiecie, czy coś się wydarzyło, czy nie, ale...
Będziecie tak. Czy jest internet, czy nie ma internetu?
Tak, ale mamy nadzieję, że nic się nie wydarzy i że przejdzie to po prostu bokiem, tak? Tam jakaś mała kałuża, wiesz, lekkie zalane, może dominikańskie zaleją. Ten kto wie, to wie, jaki tam basen był jakiś czas temu.
Tak? Kanalizacja nie czy co?
Inaczej, powiedzcie, czy to były deszcze, no bo oglądałem nas ludzie z Wrocławia. Pamiętacie tę sytuację? To były deszcze, to była kanaliza. Jeśli to była kanaliza, to ten gościu, który tam skoczył, to jest mocny, to mocny go zawodnik, bo bym do kanalizy to stary nie wbił się, nie?
Ale miał kółeczko, to musiało śmierdzieć.
Szczury go pystrają tam, nie wiem co. No.
Na pewno. Ale ja czuję, że... A właśnie, jeszcze jabłuszka nie spróbowałem, sorry.
A, widzisz.
Zostały tylko jabłka.
Tak?
No, wszystko jest napierdolone.
Frytki też?
Mhm.
Wszystko zeżarte. No sosy trochę nie, ale nie będę maczał teraz już, wiecie, jabłuszka w sosie, nie?
<laughs> Ty dalej zostało.
<laughs> Nie ma. Ja mam jeszcze jedną taką grubą warstwę.
O, no to jedną frytą musisz wybrać cały sos.
Cały sos, to nie wiem.
A no to co? Został tak naprawdę napój jeszcze. I tyle.
Tak, no zostały nam napoje prawie całe. No mi prawie całe.
A no i dla ciebie jabłuszko.
Tak?
Mhm.
No dobra. Powiem ci, że nie kupię te jabłka.
Dobre są. Fajne, bo one są chłodne.
No, takie na w miarę zimne.
No.
Ciekawe, czy w ogóle jakbyś dał jakiemuś psu jedzenie z maka, to by zjadł. Próbowaliście kiedyś?
Może i by zjadł. Ciekawe, czy by się przekręcił.
Właśnie zastanawiałem się, na przykład, <laughs> właśnie, na przykład jakby pies nie chciał tego jeść, to zawsze macie marchewki albo jabłka do kupienia.
Mhm.
I to psy jedzą, nie? Albo jakieś zwierzęta.
Ale to ciekawe jest, bo nie miałem okazji chyba sprawdzić.
Napiszcie w komentarzu, czy któryś z was było takim świrem i dało swojemu zwierzęciu żarcie z maka.
Teraz patrząc, jak ludzie dbają o zwierzęta, znaczy to nie jest tak, że wcześniej nie dbali o zwierzęta, tylko po prostu więcej przywiązują do uwagi do tego, co pies może jeść, a co nie. No i teraz w dzisiejszych czasach może mało ludzi chce spróbować dać jedzenia tego typu psu, bo wiesz, bo on nie może, wiesz o co chodzi, on ma insulinodporność, kurwa, on ma zgagę po wrapie, kurwa, wiesz o co chodzi.
Pies by się w ogóle tam... On tylko karmę. Tak, tak, brzuszek go boli.
<laughs>
Będzie musiał o trzeciej w nocy jechać na SOR.
Tak, potem go łapy swędzą, wiesz o co chodzi.
No po co?
Po co to komu?
Lepiej nie. Lepiej, żebym ja się tepał.
Nie dawajcie swoim psom takiego żarcia, ale jeśli któryś był taki cwany i dał, to dajcie znać, jak się zachowywał.
Nie, absolutnie. Jak już nie wytrzymasz, chcesz dać, to daj. Tylko daj znać, co się wydarzyło, nie?
Wiecie, tak w tym filmie z Will Smithem, jak to, Jestem legendą, no to tam jakby znaleźli maka, to ten pies musiałby to zeżreć, nie?
O, to jest fajny film.
No bo nie miałby <laughs> czego innego do jedzenia.
No musiał, bo tam pedigree nie było.
Albo żresz cheeseburgera, albo
No, gościu, albo jesz, albo nie jesz, no.
Stary, no.
Ale w sumie też mógł głównego bohatera opierdolić.
Masz wybór, nie? I mówi, ty masz tu nogę, ale <laughs> tylko nogę, nie?
<laughs> No, drugą mi zostaw. No, no.
Znaczy ty nie będziesz miał, to później ręka na kolejny.
Sorry, bo wydaje mi się, że chyba dwójkę spoilerujemy. <laughs>
Dziękujemy Wam bardzo za ten odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie nas, komentujcie. Dobra, słuchajcie, widzimy się za tydzień. Elo.